Ok, tu mamy takie standardowe zadanie z planimetrii i nie wiem, czy to zadanie robiliśmy kiedyś, czy nie, ale czy coś podobnego robiliśmy, ale teraz sobie zrobimy. Ale zanim to zadanie zrobimy, to oczywiście ja muszę wam coś wytłumaczyć, że jeżeli mamy sobie koło, uznajmy, że to jest koło, bo nie mam tutaj cyrkla, rysuję od ręki. I jeżeli mamy na, w tym kole zaznaczone dwa kąty. Pierwszy kąt to jest powiedzmy taki i ten kąt tutaj powiedzmy jest a dwadzieścia, dajmy sobie. Tutaj ten kąt wynosi dwadzieścia stopni. I mamy kolejny kąt, na przykład taki, o, taki, o. Dajmy na to, że to się łączy tutaj. To ten kąt tutaj wynosi dziesięć stopni. Dlaczego tak jest? Ponieważ zobaczcie, to jest tak, tak naprawdę takie twierdzenie, które mówi nam o końcach na tych, na tych samych łukach. Zobaczcie, że ten tutaj grubas, nazwijmy tego niebieskiego grubasem. Ten grubas, on ma tutaj swoją jakby taką podstawę, na tym łuku ma swoją podstawę, co nie? Ale ten tutaj nasz chudas, nazwijmy tego czerwonego chudasem, czyli ten czerwony to jest chudas tutaj, ten czerwony również ma podstawę w tym samym miejscu, co ten gruby, co nie? Czyli one są na tej samej podstawie. Tutaj jest jakiś A, tutaj jest jakiś B, jakieś punkty A, B, nie? I to nam mówi o tym, że ten środkowy zawsze będzie dwa razy większy od tego, nie? Czyli jeżeli to jest alfa, to ten będzie dwa alfa. Czyli mamy takie, takie twierdzenie tutaj, że ten środkowy zawsze jest dwa razy większy od tego opartego na łuku, bo ten jest oparty na łuku, nie? Gdzieś tu na obwodzie może był oparty. Nieważne, gdzie by był oparty, na przykład gdybyśmy na zielono teraz narysowali sobie coś takiego, o, na przykład coś takiego, to ten zielony nadal by miał dziesięć, ponieważ on jest oparty znowu na tym samym łuku, co te wszystkie tutaj nam podane, co nie? Mam nadzieję, że to rozumiecie, bo to wystarczyło wyjaśnić, żeby zrozumieć ten typ zadań, który zawsze się na maturze pojawia. Że zobaczcie, tutaj mamy wspólny łuk, nie? Ten zielony, co tutaj maluję teraz na tym głównym rysunku, to to jest wspólny łuk dla tego naszego chudasa i grubasa, bo nasz grubas, nazwijmy ten, że ten grubas to będzie na czerwono. To jest nasz grubas, o ten tutaj, o ten i on ma sto osiemnaście stopni. To skoro ten grubas ma sto osiemnaście stopni, napiszmy sobie sto osiemnaście stopni grubas, to ile będzie miał chudas? Zobaczcie, chudasa weźmiemy sobie na zielono. Tu jest pierwsze ramię chudasa, tu jest drugie ramię chudasa. Więc to wszystko tutaj, jakby ten cały, będzie dwa razy mniejszy, nie? Ten chudas musi być połową tego, czyli sto osiemnaście podzielić na dwa to będzie chudas. Jak się pisze chudas? C H? Dobra, napiszę tak, przez C H. sto osiemnaście podzielić na dwa. I teraz zrobimy sobie sto osiemnaście podzielić na dwa na kalkulatorze, to jest pięćdziesiąt dziewięć. Czyli tak naprawdę chudas ma pięćdziesiąt dziewięć, czyli to całe, ten tutaj cały w całości ma pięćdziesiąt dziewięć, co nie? To całe. To całe. Ale my nie chcemy tego całego, tylko my chcemy sam znak zapytania. Czyli jak od pięćdziesięciu dziewięciu, czyli od całości odejmiemy ten dwudziestkę, tą dwudziestkę siódemkę, która już tutaj stoi, to ile otrzymamy? dwadzieścia siedem to się równa trzydzieści dwa.
To zobaczcie, to wyjdzie nam, że ten, ta połowa chudasa, nawet nie połowa, bo to jest jakaś tam część chudasa, wynosi trzydzieści dwa. I mamy taką odpowiedź.